Co? Symbula? Holujesz sobie? Znowu? No tak, to jest mój czas. Sinbad, Sinbad, z tobą się żyje. Sinbad, Sinbad, i ty się do nas też śmiej. Popatrz w koło, witają cię przyjaciele. Gabi, ty już do spania idź. Tam szukasz szczura? Nie mogę tego głośniej powiedzieć. No, donoślej? Tak, piękna żywica. Super sprawa. Jak sama nazwa wskazuje. Żywica. Powinna bardziej teraz z tym, jak to z Carlsbergiem, czy jak to się nazywa? Przepraszam, z żywcem kojarzyć. Czy to jest Heineken? Sinbad, Sinbad. I ty się do nas też śmiej, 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 to jakoś tak brzmi. Jakby się proteza odlepiała albo po żydowsku. Prędzej to pierwsze. No i to. Coś tam podobno jakieś Ewangelia Mateusza 24 rozdział. Czy tam niebieskie znaki na niebie wisi, spekulowana przez jako znaki, albo wiecie, tak czy owak, nie? Sinbad, Sinbad. Ale pięknie gwieździste niebo takie, naprawdę gwieździste. A jakie ma być? No. Ostatnio to czujesz oddech kosmity zamiast gwiazd. Satelity normalnie. No właśnie. Dobra, dobrej nocy. I ty się do nas też śmiej. Popatrz, wszędzie witają cię przyjaciele. Tara. I ty się do nas też śmiej. Dobranoc.